Marek, 23-letni student pracujący na część etatu w ekskluzywnym sklepie sportowym w centrum Warszawy, nigdy nie przypuszczał, że zwykły dzień w pracy odmieni jego życie. Był poniedziałkowy wieczór, sklep powoli pustoszał, gdy nagle do środka wszedł mężczyzna w kapturze i z nasuniętą na oczy czapką. Marek natychmiast go rozpoznał. To był Robert Lewandowski, gwiazda polskiej piłki nożnej. Serce Marka zabiło szybciej, był wielkim fanem piłkarza. Przepraszam, powiedział cicho Lewandowski, rozglądając się nerwowo. Potrzebuję pilnie nowych butów piłkarskich. Moje uległy zniszczeniu podczas treningu, a jutro mam ważny mecz. Marek zrozumiał, dlaczego Lewandowski przyszedł tak późno i starał się nie zwracać na siebie uwagi. Chciał uniknąć zamieszania i fanów. Oczywiście, pomogę panu, odpowiedział Marek z uśmiechem. Proszę za mną. Przez następne pół godziny Marek pomagał Lewandowskiemu wybrać idealne buty. Testowali różne modele, dyskutowali o ich zaletach i wadach. Marek był w swoim żywiole, dzieląc się swoją wiedzą o sprzęcie sportowym. Gdy Lewandowski w końcu wybrał buty, sklep był już oficjalnie zamknięty. Marek wiedział, że powinien był wyprosić klienta wcześniej, ale nie mógł się zmusić do przerwania tej wyjątkowej interakcji. Dziękuję ci, Marku, powiedział Lewandowski, czytając imię na plakietce chłopaka. Twoja pomoc jest nieoceniona. Te buty mogą zadecydować o wyniku jutrzejszego meczu. Marek promieniał z dumy. To dla mnie zaszczyt, panie Lewandowski. Powodzenia w meczu. Gdy Lewandowski wyszedł, Marek zaczął sprzątać sklep, nie zdając sobie sprawy, że jego życie właśnie zaczęło się zmieniać. Następnego dnia Marek przyszedł do pracy jak zwykle. Jednak zamiast rutynowych obowiązków czekała na niego nieprzyjemna niespodzianka. Kierownik sklepu, pan Kowalski, wezwał go do swojego biura. Marku, zaczął surowym tonem. Wczoraj zamknąłeś sklep pół godziny później niż powinieneś. Co więcej, obsłużyłeś klienta po godzinach pracy, co jest niezgodne z naszym regulaminem. Marek poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Ale to był Robert Lewandowski. Potrzebował butów na dzisiejszy mecz. Nie mogłem. Pan Kowalski przerwał mu gestem ręki. Nie interesuje mnie, kto to był. Zasady są dla wszystkich takie same. Złamałeś regulamin, narażając firmę na potencjalne straty. Przykro mi, ale muszę cię zwolnić. Marek nie mógł uwierzyć własnym uszom. Zwolniony? Za pomoc Robertowi Lewandowskiemu? To musiał być jakiś koszmarny sen.
Ale to moja jedyna praca. Potrzebuję jej, żeby opłacić studia, próbował argumentować Marek. Pan Kowalski pozostał niewzruszony. Przykro mi, Marku, decyzja jest ostateczna. Możesz odebrać swoje rzeczy i opuścić sklep. Z ciężkim sercem i łzami w oczach Marek spakował swoje rzeczy i wyszedł ze sklepu. Czuł się zagubiony i zdradzony. Jak mógł wiedzieć, że jego dobry uczynek będzie miał takie konsekwencje? Wrócił do swojego małego mieszkania studenckiego, nie wiedząc, co teraz zrobi, jak opłaci czynsz, jak dokończy studia. Wszystko wydawało się beznadziejne. Zmęczony i przygnębiony, Marek położył się do łóżka, mając nadzieję, że następny dzień przyniesie jakieś rozwiązanie. Nie wiedział jeszcze, że los szykuje dla niego niesamowitą niespodziankę. Następnego ranka Marek obudził się z ciężkim sercem. Rzeczywistość utraty pracy uderzyła w niego z pełną siłą. Leżał w łóżku, zastanawiając się, co teraz zrobi, gdy nagle jego telefon zawibrował. Nowa wiadomość. Z niechęcią sięgnął po telefon, spodziewając się kolejnych złych wieści. Jednak to, co zobaczył na ekranie, sprawiło, że usiadł gwałtownie, przecierając oczy z niedowierzaniem. Wiadomość była od Roberta Lewandowskiego. Cześć, Marku, tu Robert Lewandowski. Dowiedziałem się, co się stało. Nie mogę uwierzyć, że zostałeś zwolniony za to, że mi pomogłeś. Chciałbym się z tobą spotkać. Czy możesz przyjechać dziś o 14 na stadion? Mam dla ciebie propozycję. Marek czytał wiadomość raz za razem, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Skąd Lewandowski dowiedział się o jego zwolnieniu? I co to za propozycja? Z mieszaniną ekscytacji i niepewności Marek szybko się ubrał i ruszył w kierunku stadionu. Jego myśli wirowały. Czy to możliwe, że jego życie znowu się odmieni? Gdy dotarł na miejsce, został natychmiast zaprowadzony do prywatnego biura. Tam czekał na niego Robert Lewandowski, uśmiechając się ciepło. Marku, cieszę się, że przyszedłeś, powiedział piłkarz, ściskając jego dłoń. Przede wszystkim chcę ci podziękować za twoją pomoc przedwczoraj. Te buty, one naprawdę przyniosły mi szczęście. Strzeliłem hat-tricka. Marek uśmiechnął się nieśmiało, wciąż nie mogąc uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Ale gdy dowiedziałem się, że straciłeś pracę z mojego powodu, poczułem się okropnie, kontynuował Lewandowski. Dlatego chcę ci coś zaproponować. Marek wstrzymał oddech, czekając na to, co powie piłkarz. Potrzebuję osobistego asystenta. Kogoś, kto zna się na sprzęcie sportowym, jest dyskretny i potrafi działać pod presją. Myślę, że idealnie się do tego nadajesz. Co ty na to?
Marek poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Nie mógł uwierzyć własnym uszom. Ja nie wiem, co powiedzieć. To byłoby spełnienie marzeń. Lewandowski uśmiechnął się szeroko. To weźmy się do pracy, mamy dużo do zrobienia. W ten sposób, w ciągu zaledwie 48 godzin, życie Marka zmieniło się nie do poznania. Z zwolnionego pracownika sklepu stał się osobistym asystentem jednego z najlepszych piłkarzy na świecie. I to wszystko dzięki jednemu aktowi życzliwości. Kolejne tygodnie były dla Marka jak sen. Jako osobisty asystent Roberta Lewandowskiego jego życie nabrało zawrotnego tempa. Podróżował z piłkarzem na mecze i treningi, organizował jego harmonogram, dbał o sprzęt i był odpowiedzialny za wiele innych zadań. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania i doświadczenia. Pewnego dnia, gdy przygotowywali się do ważnego meczu Ligi Mistrzów, Robert zapytał Marka. Słuchaj, zauważyłem, że masz świetne oko do detali i naprawdę znasz się na sprzęcie. Czy kiedykolwiek myślałeś o projektowaniu butów piłkarskich? Marek był zaskoczony pytaniem. Szczerze mówiąc, zawsze mnie to interesowało, ale nigdy nie miałem okazji zgłębić tego tematu. Robert uśmiechnął się. Wiesz, mam znajomych w jednej z największych firm produkujących obuwie sportowe. Co powiesz na to, żebyśmy wspólnie zaprojektowali nową linię butów? Oczy Marka rozszerzyły się z niedowierzania. Ja? Projektować buty z Robertem Lewandowskim? To byłoby niesamowite. I tak rozpoczęła się nowa przygoda. Przez następne miesiące Marek i Robert pracowali nad projektem innowacyjnych butów piłkarskich. Marek mógł wykorzystać całą swoją wiedzę i pasję, a Robert dostarczał bezcennych informacji z perspektywy profesjonalnego piłkarza. Proces projektowania był intensywny i wymagający. Marek spędzał długie godziny nad szkicami, studiował anatomię stopy i najnowsze trendy w technologii obuwia sportowego. Robert, mimo napiętego harmonogramu, zawsze znajdował czas, by omówić z Markiem najdrobniejsze szczegóły projektu. Widzisz, Marek, powiedział Robert podczas jednej z ich sesji projektowych, buty to nie tylko część stroju piłkarza. To narzędzie, które może zdecydować o wyniku meczu. Musimy stworzyć coś, co nie tylko będzie wygodne, ale także poprawi wydajność na boisku. Marek chłonął każde słowo. Jego pasja do sportu i projektowania rosła z każdym dniem. Zaczął nawet uczęszczać na dodatkowe kursy z zakresu inżynierii materiałowej i biomechaniki, aby lepiej zrozumieć, jak stworzyć idealne buty piłkarskie.
Po 6 miesiącach intensywnej pracy pierwsze prototypy były gotowe. Marek i Robert przedstawili je zarządowi firmy obuwniczej podczas specjalnej prezentacji. Panowie, zaczął Robert, to co dziś zobaczycie, to przyszłość obuwia piłkarskiego. Marek, pokaż im, co stworzyliśmy. Marek, mimo zdenerwowania, pewnym głosem zaczął opisywać innowacyjne cechy ich butów. Mówił o specjalnej piance amortyzującej, która dostosowuje się do kształtu stopy, o nowym systemie sznurowania zapewniającym idealne dopasowanie i o rewolucyjnej podeszwie, która poprawia przyczepność na różnych rodzajach nawierzchni. Reakcja zarządu była entuzjastyczna. To przełom w designie butów piłkarskich, oznajmił jeden z dyrektorów. Chcemy jak najszybciej wprowadzić te buty na rynek. Kolejne miesiące upłynęły na dopracowywaniu projektu i przygotowaniach do produkcji. Marek był zaangażowany w każdy etap tego procesu, od wyboru materiałów po testy z udziałem profesjonalnych piłkarzy. W końcu, po roku intensywnej pracy, nowa linia butów Lewy & Marek Pro trafiła do sklepów. Stała się natychmiastowym hitem, zyskując uznanie zarówno profesjonalnych piłkarzy, jak i amatorów. Sukces butów przerósł najśmielsze oczekiwania. Media sportowe rozpisywały się o innowacyjnym designie i technologii, a piłkarze z całego świata chwalili komfort i wydajność nowych butów. Podczas wielkiej konferencji prasowej promującej nowe buty, Robert niespodziewanie zaprosił Marka na scenę. Ten młody człowiek, powiedział Robert, wskazując na Marka, nie tylko jest moim asystentem, ale także kluczowym projektantem tych butów. Jego historia jest dowodem na to, że czasem jedno dobre działanie może odmienić całe życie. Marek, stojąc na scenie obok swojego idola, nie mógł powstrzymać łez wzruszenia. Wspomniał tamten wieczór w sklepie, zwolnienie z pracy i niepewność, którą wtedy czuł. Kto mógłby przypuszczać, że to wszystko doprowadzi go do tego momentu? Chciałbym wszystkim młodym ludziom przekazać jedną rzecz, powiedział Marek do mikrofonu. Nigdy nie rezygnujcie z bycia dobrymi i pomocnymi, nawet jeśli wydaje się, że możecie na tym stracić. Bo nigdy nie wiecie, jak los może to wynagrodzić. Sukces butów Lewy & Marek Pro otworzył przed Markiem nowe możliwości. Został oficjalnie zatrudniony przez firmę obuwniczą jako główny projektant linii sportowej. Jego innowacyjne pomysły i świeże spojrzenie szybko zaczęły rewolucjonizować nie tylko buty piłkarskie, ale także obuwie do innych dyscyplin sportu. Robert, widząc potencjał Marka, zaproponował mu współpracę przy innych projektach. Wspólnie zaczęli pracować nad linią odzieży sportowej i akcesoriów treningowych.
Ich partnerstwo wykraczało już daleko poza relację asystent-pracodawca. Stali się prawdziwym teamem, inspirując się nawzajem i wspólnie dążąc do innowacji w świecie sportu. Marek nie zapomniał jednak o swoich korzeniach. Wykorzystując swoją nową pozycję, zainicjował program stażowy dla młodych, utalentowanych projektantów. Chciał dać innym szansę, jaką on sam otrzymał od losu. Pamiętaj, Marek, powiedział mu kiedyś Robert, sukces to nie tylko to, co osiągasz dla siebie. To także to, jak pomagasz innym w osiąganiu ich celów. Te słowa stały się mottem Marka. Zaczął organizować warsztaty dla młodych sportowców, ucząc ich, jak dbać o sprzęt i wybierać odpowiednie obuwie. Jego historia inspirowała tysiące młodych ludzi do podążania za swoimi marzeniami, niezależnie od przeciwności losu. Rok po pamiętnym zwolnieniu z pracy, życie Marka wyglądało zupełnie inaczej. Nie tylko był cenionym asystentem Roberta Lewandowskiego i uznanym projektantem obuwia sportowego, ale także stał się inspiracją dla ludzi na całym świecie. Jego historia pokazywała, że czasem największe szanse rodzą się z pozornych porażek. Pewnego dnia, spacerując ulicami Warszawy, Marek zatrzymał się przed sklepem sportowym, w którym kiedyś pracował. Przez szybę zobaczył młodego pracownika, który z pasją opowiadał klientowi o butach piłkarskich. Marek uśmiechnął się do siebie, wiedząc, że gdzieś tam może być kolejny młody człowiek, którego życie zmieni się w nieoczekiwany sposób. Wieczorem, siedząc w swoim nowym apartamencie i przeglądając projekty nowej kolekcji, Marek otrzymał wiadomość od Roberta. Hej, mam nowy pomysł na buty do halówki. Spotkamy się jutro, żeby o tym pogadać? Marek uśmiechnął się szeroko. Wiedział, że to początek kolejnej ekscytującej przygody. Jego życie, które jeszcze niedawno wydawało się stracone, teraz było pełne możliwości i wyzwań. Zasypiając, Marek pomyślał o wszystkich młodych ludziach, którzy może właśnie w tej chwili przeżywają trudne momenty, podobne do tego, co on przeszedł. Chciałby im wszystkim powiedzieć: nie poddawajcie się, bądźcie dobrzy dla innych, bo nigdy nie wiecie, kiedy jeden akt życzliwości może otworzyć drzwi do niezwykłej przyszłości. I tak, historia chłopaka zwolnionego za pomoc Robertowi Lewandowskiemu stała się legendą, przypomnieniem, że w życiu warto być dobrym człowiekiem, bo nigdy nie wiadomo, jakie drzwi może otworzyć jeden akt życzliwości. A Marek ze swoim talentem, pasją i sercem na właściwym miejscu był gotów na kolejne wyzwania, jakie przyniesie mu przyszłość.